Ponad rok czekali mieszkańcy Woli Rzędzińskiej koło Tarnowa na rogatki na niestrzeżonym przejeździe kolejowym. Sprawa bulwersuje mieszkańców, ponieważ obecnie na tej trasie pociągi mogą osiągać prędkość do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Kierowcy dojeżdżający do pracy i odwożący dzieci do szkoły codziennie ryzykowali swoje życie, przejeżdżając przez tory.
Nie wiem, skąd taki w ogóle pomysł, żeby na takiej trasie, jak wspomniałem, międzynarodowej, z prędkościami w tej chwili sto dwadzieścia na godzinę, robić takie skrzyżowanie kolizyjne drogi z, z, z torami. Dało się to rozwiązać przy wyjeździe z Tarnowa w stronę Zbylitowskiej Góry. Tam już jest zrobiony wiadukt i, i, i tego nie będzie, więc nie wiem, może jest jakaś faktycznie Polska A i Polska B. Polska B jest na wschód od Tarnowa. Jest to przejazd typu C do tej pory, to znaczy przejazd zabezpieczony w sposób żaden. Jakieś światełka, które gdzieś tam sobie migoczą i pod słońce ich czasem nie widać, i dzwonek, który więcej denerwuje, jak pomaga, kiedy pociąg ma jechać. Do tego wszystkiego dochodzi okropny huk trąb, które wydają maszyniści dojeżdżający, przejeżdżający i mijający ten przejazd. Także no, zamiast spać w nocy, to się stoi na baczność. No, w tej chwili po perturbacjach doszło do tego, że ma się ta sytuacja zmienić. Ma być to przejazd typu B, czyli z tymi półrogatkami czy rogatkami, nie wiem jak to nazwać. No i wielka komisja, e, która się dzisiaj zebrała, ma e, odbierać e, te rogatki. Czekamy na e, montaż.
Niekończące się remonty i nadmierny pośpiech, aby zdążyć z terminem, powodują, że często odbywa się to kosztem bezpieczeństwa.
Przez cały rok pisma tam i z powrotem chodziło od dyrektora do dyrektora. No taki porządek panuje w cudzysłowie na kolei. Dobrze, że to dzisiaj wreszcie będzie zrealizowane. Nie wiem, czy całkowicie to bezpieczeństwo będzie zapewnione, no bo na takiej trasie powinien być tu ewentualnie pod tunel podziemny. No ale jak już jest, przede wszystkim, żeby nie było tych sygnałów, żeby ludzie mogli normalnie funkcjonować w nocy, spać, żeby nie utrudniała przede wszystkim bezpieczeństwa. I jeżeli to będzie spełnione, to będę również rad z tego wszystkiego, że jedna sprawa wprawdzie po roku co najmniej została załatwiona, ale została.
Od grudnia na trasie Kraków-Tarnów pociągi będą kursować z prędkością maksymalną do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.